Zium. Start. 25 paczek.
O, Ukrainiec już się wyciszył.
<laughs> Jakieś gówno.
A to standardowe jakieś. Złote paczki są na początku, to wiesz. O, Bakambu. To jest dobry chyba, nie?
Bakambu idealnie pasuje. No nie wiem.
No Bakambu chyba OP.
Dzięki za followka.
Daję go na napad.
A ja to chyba zrobię tak. O tak zrobimy.
No czemu to się aktualizuje tyle?
Aktualizacja sklepu.
Jebane serwery Fify. O, zajebiście po...
O, jest. Dobra, jeszcze 24 paczki.
Dobra, idziemy z tymi kurwa lepszymi, bo w chuju mam to otwieranie takich.
<laughs> To było 8,5 plus.
No, będzie, będzie.
Dobra, teraz odda.
Ja pierdolę.
Nichuja. Messi.
Messi. Akuna, nie. Co to?
Tagliafico.
Ja pierdolę, Antony. Co to jest?
Wys nie trafisz nic, takie info. Lako.
Dobra, to jeszcze gówno.
7,5 plus leci Neymar.
Neymar tylko?
Ale...
Chuj, nie Neymar.
<laughs> Równo.
No nie, bo tylko Ukrainiec ma kurwa takiego farta do życia.
<laughs>
Ja nie wiem. Niesamowite to jest dla mnie.
No, on ma jakieś tam...
Dobra, to chodź z tym 82 plus.
Zajęto ma jakieś układy w tej Fifie.
No mi się też tak wydaje. Że on coś kurwa kręci. No i zajebiście. Tadić kurwa.
Dobra, jak coś to mam do miniaturki zdjęcie, że Tots jakiś wyleciał.
No, no, no.
O, Bakambu.
O, 85 plus, dobra. No i tutaj Messi już gwarantowany jest.
No. Messi gwarantowany.
Toty oczywiście. O kurwa.
O, Inform.
O kurwa, o kurwa, o kurwa, Voland.
Niemcy, SPO. Ja trafiłem jakiegoś Hiszpana dzisiaj.
No szczerze to chujowo. <laughs>
No trochę.
Ja pierdolę. Czekaj, co to było? O, jest kolejny 85 plus.
Dobra, co następny?
Dobra, drugi kurwa. No i to już Messi jest też gwarantowany toty.
A nie Tots?
O!
O, jest Tots!
O!
Chwila. Weź poczekaj. Weź poczekaj, ja się chcę.
Uuu, <laughs> kurwo jebana!
Weź się poczekaj, żeby się zatrzymał. Albo tak.
Nie, nie, kurwa.
Dobra, już mam zrobiony screenshot.
Dobra. Ja pierdolę, ale gówno.
Pokczam.
<laughs>
Dobra, zapiszę SSS-a. A u Zejna sobie zapiszę.
Dobra, zajebiście.
Dobra, Zejnowi wysłałem.
Bo sobie zapisać musiałem.
Ja już jestem zadowolony, mogę umierać.
Ja też mam jednego totsa, tylko że ze SBC, a nie trafionego.
Dobra, Antony, ale ja mam lepszego, tak? Powiedzmy sobie szczerze.
Ja mam 90 z Ligi Włoskiej, więc mi idealnie do składu pasuje.
A ja więcej. No to skipujemy, bo to jest jakiś ściek.
Dobra, coś tam oddało.
To poczekaj, jeszcze nie koniec.
No, na razie oddało.
Na razie jestem zadowolony, ale
Jeszcze tylko ikony brakuje, tak jak Zainowi.
nie,
I dwóch De Bruyne.
bo to tylko on ma takiego farta, tak szczerze.
No.
No powiedzmy sobie szczerze, ja ikony nie trafiłem nigdy i chuj. O! A to ten chujowy walkout chyba.
LP.
No to Coman.
Zawsze coś. No Messi wleciał tak, o.
No. Wymienny? Tak, chuja nie wymienny. Ale jest walkoucik.
Dobra, jestem.
Złotych to mi się nie
Coś się
No
chce otwierać.
stało?
No to co trafiłem, kurwo jebana.
zobacz PV.
A jakiego? Pewnie gównianego, nie?
A nie, nie wiem, jaka jest z Francji.
Co to jest? Co to jest? Co to jest?
Zamknij mordę, brudasie. Ja pierdolę, bo cieszy się, bo kurwa trafił lepsze karty niż ja, dobra.
Co to jest? No tak.
Na Serbii jeszcze.
ACR,
Chyba
O, ty.
ACR.
też jakaś zajebista.
Nie no, gratuluję, gratuluję. Ogólnie.
No dzięki.
<laughs> Dobra.
Nie no. Nie jest taki zły.
Nie no słuchaj.
SS-a mam. SS-a już mam.
Patrząc na mój skład, to on tam będzie kierował, tak?
<laughs>
<laughs> No powiedzmy sobie...
A ja nie wiem, co tam dodać do mojego składu.
O kurwa, znowu ten Hazard, ty.
O, znowu? <laughs>
Ja go... Kurwa, muszę go quicksellować czwarty raz chyba. Ja pierdolę.
No ja wiesz, De Bruyne sklikserowałem, De
Ale...
No.
Jonga.
Quickselowałeś De Bruyne?
No bo on dwóch trafił.
Tak. No, sobie
Ja bym to do SBC od razu brał jakieś.
Dwie.
no ja sobie na telefonie teraz wejdę zabieram.
Na telefonie sobie weźmie i odzyska go.
No.
A. O kurwa!
O kur... A co jest?
O, tu jest ten, Haller.
O ja pierdolę, ja pierdolę, co to jest?
Chwila, ten jest lepszy, chwila, nie skipuj.
76 podań?
Elo kurwy!
<laughs> Ty.
Ja pierdolę, jestem najlepszy!
Ty te...
<laughs>
<laughs> Ty, pokaż jego ten staty.
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
O, tak.
Ale jajca.
Dobra, sobie tam.
Pokaż jego staty, ty.
Nic ci nie pokażę.
Poka, poka.
<laughs>
Po to.
Dobra, ale... <laughs> A ja mam w chuju, to po prostu jest toc, tak?
E?
To się liczy. Ja tam wyjebany, czy on dobry, czy niedobry, ale toc.
Nie, no jak to?
Na miniaturkę będzie do Anthony'ego.
Już przebijaj Sejna.
No.
O kurwa, jeszcze of the week kolejny.
O kur...
A to
A ten sam.
Ty,
znowu Woland, a nie.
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 O,
Traf.
Ja pierdolę.
trap. Ja mam trapa na
O!
58.
bramce, tylko że overall 8-1, 8.
Super, fajnie.
No.
Ty, zajebiście ten opening na razie idzie. Jak dla mnie.
No.
No wiadomo, że dla Ukraińca to gówno jest na przypałkę, tak? Ale no powiedzmy sobie szczerze, to nie ta liga.
Chyba ostatnia taka paczka, bo to są złote.
A złote też oddają.
O.
No, dają kilka walkoutów, poszło.
<laughs> Kilka walkoutów, dwóch De Bruyne.
No, Zainowi by oddały, bo przecież on to ma farta, nie wiem. Może ja ci będę konto oddał, żebyś otwierał, co?
Można, można. <laughs>
Co tu jest jeszcze? O jest.
Złota paczka rzadkich kart.
12 rzadkich.
To co, w następny piątek kolejne otwarcie, bo to tej Premier League wchodzą.
Pewnie. Nie, wiesz co, ja to chyba <laughs> już mam wyjebane w to.
Mi się też nie chce zbierać.
Bo ja nie potrafię. O, FC Barcelona, motyw Artur.
Artur? On grał wcześniej w
O.
Panie Arturze, jesteś wymienny?
Barcelonie.
Nie, no to żegnamy. No i chyba nie, jeszcze jedna została taka, ta 12 rzadkich. Tak, to już chyba złote. No, gdyby siadł jakiś lepszy, to byłoby lepiej. Ale chyba i tak nie ma jakichś dobrych w tych totsach teraz, co?
No.
Na razie są takie średnie.
No bo tak... No właśnie tak...
O.
O! Ale kurwa, 75, 80, ty!
O. Ja też tam miałem.
Zajmie takiego samego.
Mam jakieś totsy do tego?
Tak, jasne.
Ospina.
O ja pie, burki.
Bakayoko.
Wiśnia ba... A tu jest Bakayoko, zobacz, kolejny.
<laughs>
No.
Wiśnia Bakayoko nawijam i smażę.
Oskamowaliby się na Bakayoko.
Ja pierdolę, tracę złote. O kurwa. <coughs>
Hmm?
Ale, aleluja.
Nie, ale dwa ciki to... Co?
No powiem ci, że jak na mojego farta, to ja naprawdę jestem zadowolony.
No.
Bo kurwa, u mnie jest naprawdę cienko z tymi totsami i w ogóle kartami.
A ja nic nie trafiłem.
No ale ty miałeś lepiej, trafiłeś kurwa Torresa.
Ale chłopie, teraz mam tyle kart, że to szok.
Oj dobra, już uspokój się, dobrze?
Ej, jakbym tak cały czas nagrywał, to dysk by mi się zapełnił za 419 godzin.
Tak.
No.
To jaki ty masz dysk, Antony?
1 terabajt SSD.
O, też mam Torresa, zobacz.
No. <laughs>
O, ale to chyba trochę nie ten.
Ty, to chyba jego brat, kurwa, z domu są jednego.
<laughs> Bardzo możliwe. Nie ukrywam.
No, po
Aleluja.
O, zwrot po...
Torresie.
O, jest, zwrotka szybkiej sprzedaży. Dobra, teraz wracamy. De Jong jest, a to nie wiem czego.
O, ja no, a te złote paczki nie oddają, Antony, coś chuja mnie zrobiłeś.
Royce to jeszcze jest.
Zainowi oddały dwa razy De Bruyne, Torres.
Ale to nie ze złotych, co ty gadasz.
Ale człowieku, o, 83 plus jest jeszcze.
O, to to...
To co teraz leci?
Ominęłem, ominęłem. Niestety, kurwa, nie.
<laughs>
Ale patrz, masz Senegal.
Co to jest? O ja Mendy.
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 Miałem go na bramce.
Miałem go na bramie kiedyś.
Ja też.
Wyjebałem go po dwóch meczach. <laughs>
A ja po 2 tygodniach.
O. <laughs> No wiesz, Antony.
No bo nie miałem innego bramkarza. Potem wprowadziłem Trapa i lepiej broni.
Ja mam teraz Navasa i powiem, kurwa, że wolałbym chyba mieć ciebie na bramce.
No.
Antony.
Ja mam Edersona jeszcze w rezerwach.
Dobra. To skipujemy. A je...
O.
O! O!
O, wymienny.
<laughs> Zajebiście, nie, bardzo nieprzydatna karta.
Za Ziyecha i tego... Za Ziyecha i tego informa dostaniesz na spokojnie z 12 tysięcy.
No teraz informy są tak kurwa rzadkie.
Zanim to trafia po dwa informy w jednej paczce.
Dobra, ale ty mówisz o Zejnie, tak?
<laughs>
A
No w sumie.
ja już nie będę mówił 10. raz, kurwa, jaki jest Zane.
O, Dante.
Ile tryhardował w tą Fifę. Oj, nie tu. A w sumie chuj. Powiedzmy sobie szczerze, Zane, ty bardziej tryhardujesz niż ja.
<laughs>
Tak? Prawda? O, się wyciszył, no właśnie.
Boli go to.
Boli go, nie, nie no, bolą go moje totsy, ale mnie boli to, że on ma lepszego farta w życiu.
On loko.
Jak chyba to co, on tak siedzi tutaj?
No, loko.
No bo on się nie interesuje Fifą. On tu jest, żeby być.
Aha. O!
O, kurwa, trzeci!
<laughs>
Kolejny?
Co to kurwa?
A.
Gakpo.
<laughs> Wy kurwy! Ja pierdolę.
<laughs>
Oczywiście, że nie wymienny, przecież kurwa jakby inaczej. Nie wiem.
Szef.
Baku, wymienny jesteś, kolego? Ta. Pewnie.
Jasne, jasne.
Dobra, wypierdalaj. Ale kurwa, człowieku, 3 tocy? No ja jestem przepotężny dzisiaj.
Dobra, już tytuł na styka film mam. 3 totsy, FIFA opening.
Już masz, Antony, tytuł. No i zajebiście.
Better niż poprzednie 50 paczek. 25 oddało. Gdzie ten Suarez, co miał być?
A to, znaczy w ogóle, no jest coś w ogóle ciekawe oprócz Suareza, bo tak patrzyłem, to chyba ni chuja.
Jest ten... Ktoś tam jeszcze był.
A tu już mam, dobra.
Dobra, siema widzowie, są.
Zajebiście!